Dzień dobry, Jacek Gądek, poranna rozmowa Gazeta.pl, a ze mną jest już pan poseł Ireneusz Raś z Koalicji Polskiej PSL Centrum dla Polski. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pośle, dopiero co prezes Telewizji Polskiej Jacek Kurski został odwołany ze swojego stanowiska. Pan wypił szampana po tej informacji, czy nie?
No, nie ma do czego pić tego szampana. Szampana trzeba pić po albo zwycięstwie wyborczym, po zmianie tego, co nas otacza w polskiej polityce. Natomiast zmiana Jacka Kurskiego to jest tylko i wyłącznie analiza, co się dzieje dzisiaj wewnątrz ugrupowania rządzącego i to zaskakujące.
Ale pan nie ma żadnej nadziei, jeśli chodzi o jakąś perspektywę zmiany tego, co widzimy na antenach telewizji publicznej?
Nie mam nadziei, wolę się pozytywnie rozczarować. Uważam, że Jarosław Kaczyński z tej narracji jednoznacznej w mediach publicznych nie zrezygnuje. On dzisiaj wydaje się, że w swoich założeniach, przy wszystkich słabościach bloku rządzącego, musi zakładać nawet wzmaganie pewnej propagandy dla rządu, ponieważ słabość rządzących jest widziana gołym okiem. Bardziej się spodziewałem pierwszego ruchu w postaci wymiany premiera. O tym się mówi od wielu tygodni w Warszawie i w okolicach. Wokół mnie nawet zakłady powstają. Do kiedy premier Morawiecki będzie jeszcze premierem?
Ale pan mówi serio, czy sobie trochę żartuje? Bo w obozie Zjednoczonej Prawicy to raczej są głosy takie, że premier Mateusz Morawiecki jest w zasadzie nie do ruszenia do wyborów parlamentarnych, bo wymiana premiera chociażby na Mariusza Błaszczaka no byłaby trudna ze względu na ten bardzo kruchy układ, bardzo nikłą większość w Sejmie.
No mówię serio. Wie pan, rozmawiam z wieloma osobami dobrze poinformowanymi w kręgach władzy i oni nie mają wątpliwości, że taki wariant jest brany pod uwagę. Jeśli się z tego wariantu wycofa Jarosław Kaczyński, to będzie tylko i wyłącznie jego słabość, dlatego że on w wariancie takim, że w tej słabości pokazuje winnego i mówi, no tak, Morawiecki nie dał sobie rady, nie dogadał nam pieniędzy z Unii Europejskiej, Też nie dał rady, jeżeli chodzi o doprowadzenie do Polski surowców na czas. No zawsze trzeba pokazać winnego i idealnie do tego pasuje mu Morawiecki. Wymiana na Błaszczaka, no mamy otoczenie wojenne, więc da się to jakoś wytłumaczyć. Słyszałem również o innych kandydatach, ale o nich nie chcę mówić, których rozważa Prawo i Sprawiedliwość.
Ale panie pośle, w wywiadach Jarosław Kaczyński mówi tak w zasadzie, że premier jest nie do wymiany, a i to sam Jarosław Kaczyński decyduje o tym, kto jest premierem. Więc to, co pan mówi, rozmija się zupełnie z tym, co mówi Jarosław Kaczyński oficjalnie w wywiadach.
Ja mówię o tym, co według mnie jest dzisiaj rozważane w realiach politycznych, które przyjmują rządzący. Nie mówię o tym, co mówi Jarosław Kaczyński w mediach, bo wie pan, co politycy w mediach mówią, to już naprawdę głowa boli. Z jednej strony sceny politycznej, z drugiej strony politycznej. Ja staram się w polityce stawiać naprawdę i analizować rzeczywistość, która otacza, i uważam, że taki wariant jest brany pod uwagę. Jeżeli się z niego wycofuje Jarosław Kaczyński, to jeszcze raz powiem, to jest słabość jego, że rzeczywiście kilku posłów wiernych premierowi Morawieckiemu może powiedzieć weto.
Panie pośle, ostatnia taka narracja Jarosława Kaczyńskiego, bardzo głośna, dotyczy Niemiec i domagania się reparacji za straty zadane przez Niemców w wyniku II wojny światowej. Czy w pana ocenie, i błagam o prostą, krótką odpowiedź, czy Polsce należą się reparacje od Niemiec, czy nie?
Polsce należy się zadośćuczynienie za straty poniesione w wyniku II wojny światowej. O tym mówił polski parlament już wiele lat temu, w 2004 roku. I ja się z tym zgadzam. Natomiast sposób realizacji przez rządzących, przecież to nie jest tak, że 1 września na Zamku Królewskim w Warszawie ten obóz ogłaszał potrzebę reparacji ze strony Niemiec. To słyszymy co roku. Ta misja posła Mularczyka trwa od dwóch kadencji parlamentarnych i nic się z tym nie działo.
Tak, od 2017 roku, ale teraz jednak są trzy tomy raportu zespołu Arkadiusza Mularczyka i jest konkretna kwota, czyli ponad 6 bilionów złotych.
Więc
Domagać się od Niemiec tych pieniędzy, czy nie?
Wie pan co, no i właśnie tutaj dotykamy szczegółów. Ja nie wiem, czy to 6 bilionów, czy to 10 bilionów, czy to 2 biliony, kto to liczył. Ja uważam tak, jak dowiedziałem się, że jeszcze nie przetłumaczono tego dokumentu na język niemiecki, że nie było żadnych oficjalnych od 2017 roku rozmów z partnerami niemieckimi. Jak ja bym chciał załatwić tą sprawę, to na pewno starałbym się najpierw rozmawiać z partnerami, stawiając swoje argumenty, powołać być może jakąś międzyparlamentarną albo międzyrządową komisję, która by to jakby oceniała. To byłoby faktycznie poważne podejście do tej sprawy. A tak to mamy tylko to, o czym mówią politycy opozycji, ja się z nimi zgadzam, że to jest tylko i wyłącznie na potrzeby wewnętrznej polityki, rozgrywki, podziału pomiędzy jednymi a drugimi. No Jarosław Kaczyński znowu będzie chciał grać tematami zastępczymi w kampanii wyborczej i tutaj będzie chciał mówić proniemieccy.
Ale panie pośle, pan mówi o tym podziale, a Jarosław Kaczyński wprost pokazuje ten podział, rysuje taki właśnie podział.
Tak, tak,
Albo jest partia Prawo i Sprawiedliwość, partia Polska, albo są partie niemieckie, w tym również PSL, czy też szerzej Koalicja Polska.
tak,
Pan się czuje tutaj członkiem partii niemieckiej?
tak, tak, tak. Ja czuję się polskim patriotą, ja czuję się polskim parlamentarzystą, który interesu polskiego absolutnie chce pilnować i taka jest cała Koalicja Polska. I też nieelegancko jest, że takie uproszczenia stosuje się w podziale sceny politycznej, bo ja też patrzę na kolegów z lewicy, szeroko dzisiaj rozumianej, i też nie widzę w nich tylko i wyłącznie, chociaż się z nimi nie zgadzam w wielu kwestiach, że nie są Polakami, nie są patriotami, nie są politykami, którzy realizują polską rację stanu. To jest bardzo daleko idąca manipulacja, która ma tylko doraźnemu, krótkotrwałemu kapitałowi partii politycznej służyć, Prawu i Sprawiedliwości, ale która, biorąc pod uwagę to, od czego zaczynaliśmy, biorąc pod uwagę tą tubę propagandową telewizji publicznej, może skutkować na podział społeczeństwa. A to w takiej sytuacji, jaką mamy dzisiaj w Europie i na świecie, to jest bardzo niebezpieczne i uważam, że to jest przegrzewanie tematu.
Panie pośle, konkretna odpowiedź. Czy jeśli Koalicja Polska PSL będzie uczestniczyć we władzy w kolejnej kadencji Sejmu, to czy będziecie się domagać w sposób nie taki jak Prawo Sprawiedliwość, ale profesjonalny, reparacji od Niemiec, czy też nie? Czy temat jest zamknięty?
Będziemy rozmawiać z partnerami z Niemiec o współpracy, która mogłaby zadośćuczynić tym stratom, które Polska poniosła, bo te straty są olbrzymie i nie chcę ich nawet oceniać, bo to jest też cena życia wielu naszych rodaków, wielu tragedii rodzinnych. Czy to jest 6 bilionów, tak? Tego w takich kategoriach nie chciałbym oceniać. Natomiast uważam, że to może być argument do tego, żeby Polska wiele zyskała przy współpracy z Niemcami, również gospodarczo.
Ale to pan nie mówi o tym, żeby wyszarpywać konkretną gotówkę, tylko pan mówi o jakiejś formie współpracy, nie wiem, gospodarczej, która miałaby być rodzajem takiego zadośćuczynienia za straty w wyniku wojny?
Panie redaktorze, wyobrażam sobie wiele możliwości, które mogłyby skutecznie naprawić tą krzywdę, którą ponieśliśmy. No ale te narzędzia według mnie sobie wyobrażam, którymi możemy się posłużyć, ale tak jak powiedziałem, to politycy mają pokazywać cel, współpracować z dyplomatami, żeby ten cel został dobrze opisany i takie negocjacje, takie rozmowy wymagają więcej ciszy niż zgiełku. Zgiełk przekreśli
Ale ten cel, panie pośle, ale pan mówi o celu, to jaki w istocie, jeśli chodzi o reparacje za II wojnę światową, jaki cel by przyświecał kolejnemu rządowi z udziałem, jak pan ma nadzieję, PSL-u, Koalicji Polskiej? Konkretna gotówka, konkretne kwoty czy coś innego?
i coś innego, co to pan redaktor mówi, i konkretny cel, czyli inwestycje, to czy gotówka, to wszystko wiąże się z pieniądzem, więc dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, ale tutaj w tym wypadku rozmowy byłyby o pieniądzach i ja sobie coś takiego wyobrażam, natomiast no, musi to być dojrzałe, przygotowane, a nie realizowane w ten sposób. Taka realizacja, panie redaktorze, drodzy słuchacze i telewidzowie, powiem szczerze, że doprowadzi do spalenia raz na zawsze tego projektu, który przecież w 2004 roku łączył wszystkie ugrupowania polityczne w polskim parlamencie, jak pan redaktor dobrze pamięta.
Panie pośle, zmieniając temat, Platforma Obywatelska zmieniła swoją linię, jeśli chodzi o podejście do prawa antyaborcyjnego. Teraz programem Platformy, pana byłej partii, jest aborcja na żądanie do 12 tygodnia ciąży, czyli po prostu legalizacja aborcji. Czy taki program Platformy w istocie przekreśla możliwość współrządzenia w przyszłym Sejmie i tworzenia jednej listy z Platformą Obywatelską, czy to w istocie nic tak naprawdę nie zmienia?
Nie no, coś to zmienia, natomiast nie chcę mówić radykalnie, że przekreśla koalicję, czy przerwie rozmowę liderów ugrupowań. To na pewno nie...
Czyli nie przerwie, tak? Nie przekreśli takiej wizji wspólnego, ponownego rządzenia.
Rozmów nie, natomiast trudno sobie dzisiaj rzeczywiście wyobrazić, że pójdziemy w jednym bloku do wyborów do Sejmu i to przez wszystkich polityków Koalicji Polskiej było już akcentowane w wypowiedziach po tym wydarzeniu na kampusie, gdzie Donald Tusk mało tego, że powiedział o aborcji na życzenie, ale powiedział, że to jest jego zobowiązanie na pierwszy dzień po wyborach, czyli zrobił z tego priorytet, którego nigdy Platforma, która była tworzona na jakichś jednak fundamentach wartości, zasad, o których również Donald Tusk przez wiele, wiele lat mówił i dzięki temu Platforma miała to bardzo mocne zaczepienie w elektoracie w centrum. Z tego teraz, jak widać, odchodzi. Platforma z tego robi jeden z pierwszych swoich postulatów. Bardzo niebezpieczne to jest, dlatego że do tej pory właśnie Platforma, jeszcze gdy ja ją współtworzyłem, mówiła, że takimi rzeczami w polityce się nie gra. Takimi rzeczami podziału na scenie politycznych dokonywać nie wolno. A tu widać, że zostało to postawione jako priorytet.
Ale panie pośle,
Zwykle się to gra, ale
ale jeśli spojrzeć na badania opinii społecznej, to jest temat, który no, jednak ogniskuje takie emocje społeczne i patrzę na jeden z ostatnich sondaży. Pytanie pada o to, czy kobieta powinna mieć prawo do przerwania ciąży do 12 tygodnia ciąży i aż 66% Polaków i Polek odpowiada, że owszem, tak, a jedynie 25%, że nie.
panie redaktorze, rok temu, kiedy pan dokładnie widział badanie opinii publicznej, rok temu Polacy uważali, że kompromis aborcyjny z 93 roku jest najlepszym rozwiązaniem i tam było ponad 70%. Więc ja wiem, że
Ale panie pośle, ale ta zmiana sposobu patrzenia przez Polaków na aborcję, no widać, zmienia się i to bardzo dynamicznie.
Nie sądzę, żeby aż tak dynamicznie, jak pan redaktor przedstawił. Sondaże są sondażami, a realia są realiami. Ja się z ludźmi spotykam i uważają, że powrót do tego, co było dobrze wydyskutowane przez, można powiedzieć, naszych poprzedników politycznych, dobrze służyło tej sprawie. Ale jeszcze raz podkreślam, do tej pory to PiS grał aborcją, a teraz Donald Tusk zagrał aborcją. Uważam, że popełnił błąd, który będzie go kosztował.
Mhm. Panie pośle, konserwatyści w Platformie Obywatelskiej mają teraz kłopot, bo to Donald Tusk chce testować ich poglądy w sprawie aborcji. Jeśli ktoś nie będzie za legalizacją aborcji, to nie będzie mógł się znaleźć na listach Platformy do Sejmu i do Senatu. No jest taka dość wąska, ale jednak ona istnieje, grupa konserwatystów w Platformie. Czy oni mają jakieś otwarte zaproszenie do Koalicji Polskiej, czy te drzwi są zamknięte?
Znaczy, absolutnie nie są zamknięte. Uważam, że wszyscy racjonalni politycy, którzy z jakichś powodów są nietolerowani ze względu na swoje poglądy, to znajdą miejsce w tej centroprawicowej wspólnocie Koalicji Polskiej politycznej. I o tym, wydaje mi się, wielokrotnie też mówią liderzy wszystkich ugrupowań Koalicji Polskiej, Władysław Kosiniak-Kamysz też. No, w Koalicji Polskiej nie ma podziału na takich czy innych. Oczywiście u nas zdarzają się osoby, które głosują w tych kwestiach inaczej. Również znamy, przecież mamy alians z Unią Europejskich Demokratów, to jest bardziej liberalne ugrupowanie. To jest ta partia jest następcą Unii Demokratycznej i też się dzielimy tymi poglądami, ale rozmawiamy, jakby wypełniamy tą lukę, którą w tej chwili Platforma Obywatelska pozostawia, schodząc z centrum bardziej na lewo, radykalizując się, wchodząc w taki właśnie podział światopoglądowy, bo proszę zwrócić uwagę, że ta kwestia liberalizacji aborcji wymaga również według mnie zmiany konstytucji, panie redaktorze. O tym Donald Tusk już nie mówił, bo tym się chyba chce bronić, że tego się później nie da zrobić. To jest właśnie ta prawda w polityce, której ja chcę bronić w Koalicji Polskiej z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, żeby ta polityka nie odchodziła od elementarnej prawdy, bo wtedy ci Polacy już później nie wierzą w nic, nie chodzą na wybory, mają to gdzieś. Więc przestrzegam przed podziałem, który stawia Platforma dzisiaj, że walka z Kościołem ma być tym priorytetem, walka, to znaczy liberalizacja aborcji, z drugiej strony walka z Niemcami.
Panie pośle, ale panie pośle, ale Platforma nie mówi akurat o walce z Kościołem, tylko o takim rozdziale faktycznym Kościoła od państwa. Nie używają takiego języka walki z Kościołem.
Nie no. Panie redaktorze, opiłowywanie katolików. To jest wszystko z ostatniego roku. Cytat. Wypowiedzenie konkordatu mi...
Opiłowywanie Kościoła z przywilejów. Tak to ujmował Sławomir Nitras.
Ale to było... To nie, mówił o katolikach. Druga sprawa to jest wypowiedzenie konkordatu. Mimo że po wypowiedzeniu tych słów na ostatnim kampusie autorzy tego dowiedzieli się, że to też wymaga zmiany konstytucji. Kwestia zmiany radykalnej co do aborcji Platformy Obywatelskiej. Ja mam dzisiaj pytanie, gdzie Platforma Obywatelska jest? Jakie ma fundamenty zasad, jaki ma fundament wartości? To dzisiaj według mnie Donald Tusk musi na nowo powiedzieć. I tutaj jest problem, że jeśli to powie, no to rzeczywiście ta scena polityczna ułoży się zupełnie inaczej i Platforma będzie już tylko i wyłącznie obrońcą wartości takich lewicowych, progresywnych.
Panie pośle, jeszcze chciałem pana zapytać o pomysły na nową ordynację wyborczą w wyborach do Sejmu i do Senatu.
I kropka.
Prawo i Sprawiedliwość cały czas zastanawia się, czy nie zmienić jej tak, żeby to okręgów wyborczych w Polsce do Sejmu nie było aż 100. To w praktyce podniesie bardzo próg ten realny wyborczy z 5% do momentami nawet aż 20%. No i wówczas może się okazać, że nie ma miejsca dla takich mniejszych formacji jak Koalicja Polska PSL. Czy gdyby PiS zmieniło tę ordynację właśnie w taki sposób, to pan by poszedł jedną listą z tą, jak pan mówi, lewicową platformą jednak?
Scena polityczna, upraszczając, dzisiaj w Polsce jest dziś dzielona na rządzących i na opozycję. Opozycja w jakiś sposób z szacunkiem się do siebie odnosi bardzo szeroko, od lewicy poprzez Platformę, <clears throat> nasz blok, czy też ugrupowanie Hołowni, Szymona Hołowni. Więc tutaj nawet to, że trwają rozmowy dotyczące jednej wspólnych kandydatów do Senatu, pokazuje, że jakiś wspólny mianownik zmiany politycznej w Polsce, którą trzeba dla dobra tej ojczyzny dokonać, jest. Natomiast tego typu to ja, a jeszcze
Ale panie pośle, ale wracam do tego pytania. Jeśli byłaby nowa ordynacja, to jedna lista wchodzi w grę, nawet z tą Platformą i z Lewicą, których pan nie lubi.
jeżeli wejdzie ta nowa ordynacja wyborcza, zostanie dopchnięta kolanem przez Jarosława Kaczyńskiego, to będzie nowa rzeczywistość trochę dla wszystkich. Oczywiście dlaczego Jarosław Kaczyński chce takiej ordynacji? Bo chce właśnie tego starcia z Donaldem Tuskiem, które dla niego z punktu widzenia wyborczego jest bardziej skuteczne, bo będzie taki podział, który żeśmy zaobserwowali na początku września. Z jednej strony kwestię aborcji stawia Platforma po raz pierwszy jako kwestię podziałową, a z drugiej strony stosunek do Niemiec, reparacja PiS. To są tematy zastępcze, a my dzisiaj, panie redaktorze, powinniśmy myśleć, że w pierwszym dniu po wygranych wyborach zajmiemy się pomocą dla tych, którzy dzisiaj cierpią z powodu tych kredytów, inflacją, drożyzną, zabezpieczeniem Polaków w
Ale panie pośle, ale to jest wszystko ważne, tylko nie można nic zmienić, jeśli się władzy nie przejmie.
surowce energetyczne. Nie, to są... Nie. No oczywiście, dlatego panu mówię, że ale żeby zmienić władzę, trzeba przekonać wyborców. Nie przekonanych, tylko tych nieprzekonanych. Albo tych, którzy mówią, mamy dość PiSu, głosowaliśmy na nich, chcemy pewnego umiaru w Polsce, chcemy dogadywania się na sposób kompromisowy, a nie wojny polsko-polskiej. O czym mówimy w Koalicji Polskiej. Dlatego nasz punkt widzenia to jest przekonywać programem, programem, programem. Emocje można tworzyć, ale w pewnym momencie emocje w sytuacji jeszcze takiej wojennej wokół Polski mogą nie służyć budowaniu silnej Polski w kolejnych latach. Tak uważamy i tego będę bronił.
Stawiamy kropkę. Ireneusz Raś z Koalicji Polskiej PSL, Centrum dla Polski. Dziękuję panu za rozmowę.
W drodze do Karpacza na forum, tutaj za progiem.
W takim razie szerokiej drogi i udanych paneli dyskusyjnych w Karpaczu. Dziękuję panu raz jeszcze.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia. Państwu również dziękuję i do zobaczenia.